Dobra.
Jebnie.
O, zamknęło!
Uciekać, jebnie.
Przyzwijcie mnie.
Już cię przyzywam.
No są dwa tytany, ale dziura tytanów jest rozjebana.
O.
Ci oczywiście nie uciekną.
A temu to dobrze, mnie 350 brakuje.
Muszę sobie mnie zostawić.
A ktoś się chyba nami zainteresował. Jezus Maria, to jest najgorszy bunkier, jaki kiedykolwiek otwierałem. Ale ty go...
Mhm.
To teraz skasujemy.
Skasować, skasować gnojka.
A, znowu koniec ten ammo, to chwila.
O kurwa.
Co to było?
To jest... Kurwa.
Chwila.
Jak ten.
To jest Sonic.
Przypomniało. To nie umiem trafić. <laughs>
A tu coś po prostu...
O Jezus.
O, jest.
Jesus, Jesus, Jesus!
I sztru, zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy i do No nie trafiłem, jak zwykle.
Mami!
Dobra. Pa!
Wow, wow, wow.
Down, super.
Czekaj, ja to zrobię.
A,
Ja to zrobię.
Ja to zrobię, tylko nie wiem, czy...
i jeszcze
O, na budynek. Dobrze.
meteor.
Oj, oj, oj! Oj, oj, oj!
Ładny mi meteor.
Kurwa. <laughs> Smutne, bo to wieżyczka się patrzy centralnie na nas. Ale ci jebnie.
No i dobrze.
O!
O.
Właśnie o tym mówiłem!
Będzie...
Będzie super cyrk. Uwaga. Dobra.
Kurwa.
Chwila. I w tłum. Uwaga, wrzucam bombę.
Ja też.
Laser.
Uhu.
I
I love this, jak się rozpierdala wszystko. Ja bym kupiła tą super bombę, tylko po to, żeby móc patrzeć, jak się fajnie rozpierdala wszystko.
O, kolejny kontener, dobra. Ty, to trzeba tego, o, patrz. Kurwa, jego. Super kredyty.
Co byście zrobili?
Zajebał mnie.
Kto cię zajebał?
Nie wiem. Coś. Nie znam ich spraw.
No ja nie wiem, co się tam nagle taki wybuch. Coś sami sobie to rzuciliście, czy co?
Wybuch boiler...
Boże!
Jezus Maria.
Nie kupiłam se. W sensie Dawid mi kupił, ale... No, do pracy jest wygodna, bo jest mała.
I mówiłem, żeby oddać, bo jest gówniana.
A ja mam po prostu wielki tablet O, explosive barrel.
Linia.
O fuck.
A.
A i ty mnie zabił?
Jeden Strider mniej.
Próbuję go... No kurde, za daleko.
Drugi żyje.
Byłbym na nim prawie wylądował.
Jak on to zrobił?
Jak?
Nie wiem.
Dobra, mamy to, tak. To było dużo bardziej chaotycznie niż powinno być.
Tank mnie dojechał.
Czuł.
Czub.
O kurwa, tu.
O, właśnie ten czub.
O!
Ała.
O! Murzyn!
Myślę, że dwie 500 to nieźle poczyszczą.
Bum.
Double.
Szajża! Ała, kurde. Jakim cudem on to przeżył?
Już nie żyje chyba.
Dobra, ale dostał...
O, znalazłem go.
Wzywać ekstra? Wezwę chyba ekstrakcję już, nie?
A?
Tak.
Czemu nie mówiliście wcześniej?
Zapomniałem.
I forget.
Kurde, tak, na komputer jest spoko, nie trzeba wydać kilku tysięcy na figurki.
I forgot.
What?
Ej, wyszedł!
What?
Czyli mogę wziąć ten sam loadout.
Ostatnio oglądałem jakiś film. Ej, Jokim, weź ten, nie bierz tego.
Co mam wziąć? Życie?
A czekaj, a ty masz tego... Ktoś ma sprint?
Ja mam.
O, to weź. Ja wezmę ten muscle enhancement i to będziemy mogli podczas burzy normalnie biegać.
Tak? To tak działa?
Gitara.
Tak.
Czemu nie mówiliście wcześniej?
Zapomniałem.
I forget.
Kurde, tak, na komputer jest spoko, nie trzeba wydać kilku tysięcy na figurki.
I forgot.
What?
Ej, wyszedł!
What? What? Nara!
Mi się nic nie pojawiło.
U mnie aktor też wyszedł z tego.
Zróbcie klipa, proszę.
U mnie nie było nic.
Charger!
Tytan.
Dobra, ma tym. Ma na sobie termit.
Dwa tytany. Chyba tylko nie mam pewnego strzału.
Nie żyją.
Co jest?
Okej.
A,
Dostały z...
Charger. What? Kurwa, jak nie...
super wieżyczka.
Jak...
Cool, byłoby...
Tak, wezwałem cię już.
Chyba wieżyczka usłyszała, że pierdłem i po prostu tak się nagle stwierdziła, że jest...
Obraziła się. Rozjebią.
Gdzie jest mi bombo? Wiem, że gdzieś tu... A kurwa, zaraz na Teslę wlezę. O fuck. Hubert, ty zdrajco.
No jest super.
Już.
Kurwa! Dałem... Nie pytaj, jak zginąłem. Killer tam jest. Laser go jebie.
Biegnij!
Aha. Dlatego biegam.
Myślę, że słowo jebnie... Słowo jebnie jest jednoznaczne.
Nie tam.
Tak, widzę, ale to trochę w pierdol dostaje.
Ta wieżyczka tam długo nie pożyje przy tym strzale.
Wydaje mi się, przeżyje. O! O, odleciał.
Tak, dobrze, świetnie. I wbijamy się w trójnik, panowie. We trzech. Ta wielka tarcza i 3, 4.
W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Nie udało się.
Padł!
Jak w trzech? Można tak, że na raz?
Pięknie! Zajebiście!
Czekaj, podaj.
Charger.
Wieżyczka, szybko, wieżyczka. Nie, czemu on jej nie postawił?
Ale co mnie zabiło?
Chyba, nie ominiemy.
Czekaj.
To jakie ammo nie ma.
No Mackasz takie mac. Widziałeś, co zrobił. Macki postawił przed tym.
Widziałem.
Sprytny jest sukinsyn.
Nie żyje. W tej deszczu.
No. Tu jakieś menhiry są.
To nie jest prawdziwe słowo.
Tu jest powiedzieć słowo, znam go z komiks.
Ślepy był.